W tym filmie zagram jako Rosja i postaram się jako właśnie Rosja przeżyć pierwszą wojnę światową, bo jak dobrze wiadomo, to ta Rosja upadła. Więc na początku rozbudowałem sobie budynki, aż do momentu, jak Japonia mnie nie zaatakowała. I ja wtedy w ogóle armii nie miałem, więc musiałem sobie ją dorekrutować. Ta wojna była dosyć wyrównana, ale niestety koniec końców ją przegrałem, ale straciłem takie mniej warte tereny, tam Syberię, gdzie w sumie i tak nic takiego nie ma i mój przychód też na tym wtedy nie ucierpiał, więc było git. Później Persja mi wypowiedziała wojnę i ta wojna była bardzo wyrównana, takie procenty od 0 do na przykład minus 10 się utrzymywały przez naprawdę długi czas, ale postanowiłem, że będę spamił armią oraz sobie zwiększę utrzymanie armii i dzięki temu koniec końców udało mi się tą wojnę wygrać i przejąłem wtedy swoje pierwsze tereny. Następnie rozbudowałem budynki, potem sobie wyrekrutowałem armię i ruszyłem na Cesarstwo Japonii, aby odbić swoje tereny. Początkowo wojna była bardzo wyrównana, ale szybko udało mi się przejąć kontrolę w tej wojnie oraz tą wojnę koniec końców wygrać. Chiny też były sojusznikami Cesarstwa Japonii w tej wojnie, ale one tam niewiele zdziałały i koniec końców odbiłem swoje tereny oraz jeszcze przejąłem jakieś tam 2-3 wyspy od Japonii. Potem po prostu robiłem budynki, odbierałem misje, budowałem cudy świata, po prostu rozwijałem swoje państwo. Potem wyrekrutowałem armię oraz zaatakowałem Austro-Węgry, które były bardzo dobite przez Niemcy, bo oni tam się bili, ale Austro-Węgry miały też sojusz z Francją i w konferencji pokojowej mogłem sobie wziąć tereny też od Francji. I do tego momentu musiałem sobie dogrywać głos, ponieważ dźwięk mikrofonu nagrał się zbyt cicho, więc sobie w taki sposób dograłem. Możecie napisać, czy w taki sposób filmy są ciekawe, bo może będę robił czegoś takiego więcej. A teraz po prostu będzie głos, który był podczas nagrywania. A jeszcze w międzyczasie przypomnę o zostawieniu łapki w górę i suba. Ty, Niemcy mi wypowiedziały wojnę i słabo będzie, jak im się jeszcze uda to wygrać. Aha, udało się. A co oni mi zabrali w sumie, bo nawet nie wiem. Wezwanie do broni. Czemu mi oni wysyłają wezwanie do broni? Nie ma z nimi sojuszu. Odrzucam to, stary. Śmiechu warte. Ja tutaj nie jestem w stanie na ten moment się bić z nikim. Aha, no i Niemcy przegrały. Dobra, tu się dużo państw powyzwalało. Wysyłają mi zniewagi. Te tutaj Japończycy to pewnie będą chcieli wojnę wypowiadać niebawem, to ja muszę się tu szybko przygotowywać. Okej, znowu mam armię. Ty, ja szarży nawet nie włączyłem, to trzeba sobie ją odpalić. Idziemy na przykład podbić Chińską Republikę Ludową. Okej, świetnie. Mogę wziąć wszystko od nich? Ta. I tu jeszcze mieli sojusznika, Tajlandię. Ale od nich wszystkiego niestety nie wezmę. Okej. I teraz tak, Austro-Węgry. Austro-Węgry się znowu biją z Niemcami, bo się tu wyzwoliły i pewnie jakieś zemsty chcą, ale... Aha, odrzucałem wypowiedzenie wojny, to trzeba poprawić relacje, żeby było na więcej niż 32. Jaką wojnę się z... A, Wielka Brytania mi wypowiedziała wojnę. Ale o co pływa? Czemu nie mogę nic zrobić w konferencji pokojowej? Nie wiem. I chyba mi jeden z tak wojska umarł w tej wojnie. Trochę śmiechu warte. Mogę sobie zrobić budynki wojskowe. Dobra. I nie wiem, mogę sobie tych ziutków dobić na przykład, bo już nie odrzucą mi wypowiedzenia wojny. No nie. Oj, to jest wyrównana wojna, bo oni mieli sojuszników. I ja to chyba jeszcze mogę przegrać, no bo armii nie mam. Czytam se save'a i dorobię se armię po prostu. Okej, mam teraz sojusz tylko z Danią jeszcze. To ja to muszę wykorzystać. Ja to jeszcze nie nawróciłem sobie religii, ale to się z chwilę i ogarnia. I muszę tu zasymilować. No dobra, a to bez problemu. Może Niemców bym podbił, to jest siódma potęga, to na spokojnie.
Mają sojusz z Włochami tylko. Wojsko zdążyłem sobie naprawić? Chyba nie zdążyłem. Ej, no śmiechu warte, że ja co chwilę muszę teraz save'a wczytywać. I znowu jestem w tym samym momencie co wcześniej? Nie, tu już podbiłem sobie tych ziutków. Ale nie no, wojsko mam naprawione, to Włochy są po prostu potężne, ta? Piąta potęga i siódma... Nie, ja może po prostu mam słabą armię albo mało tej armii. Jak utrzymywanie armii sobie zwiększę, to dużo wydaje. Ty, i wszystkie dziedzictwa mam już ogarnięte, świetnie. Ty, to może bym sobie to zasymilował, dorobił budynki i dopiero w armię leciał. Dobra, i teraz już muszę wygrać tą wojnę. Może bym sobie coś innego jeszcze podbił, ja tutaj tracę pieniądze, to ja nie mogę robić budynków, tylko muszę podbijać. No mają niby sojuszników, ale utrzymanie armii sobie jeszcze zwiększę. Ej no, jak oni mnie tak rozjeżdżają? To jeszcze jest taka opcja, że ja sobie zrobię po prostu jeden albo dwa duże staki wojska. Bo aż nie chce mi się wierzyć, że ja jestem w stanie aż tak bardzo przegrywać. Cztery takie ostaki i idziemy ich klepać. Chwila. To. I od razu lepiej idzie, ale przegrywam. Ej, ja chcę sobie tutaj potestować. Ewentualnie, że dwa takie o. To też jest jakaś opcja. I wygrywałem przez chwilę, teraz jest wyrównana wojna, którą przegrywam. To nie no, ci ich sojusznicy po prostu są za mocni. To ja bym sobie złączył te staki i może podbił Imperium Osmańskie. Mam z nimi dobre relacje, ale potrzebuję ich podbić. No i widać, że to wolno leci, bo to są tylko dwa staki, ale sobie dobrze radzą, bo wygrywają mi tą wojnę koniec końców. Ja się tu muszę na razie jeden na jeden bić po prostu. I nawet sobie wszystkiego nie wezmę. Dobra, idziemy teraz bić Finlandię. Trzeba sobie pofarmić na takich małych państewkach. Tylko manpower niech mi się naprawi. W sensie, jak manpower nie będzie mi zjeżdżał, to znaczy, że już mam armię naprawioną. Okej. Ja się tutaj już naprawdę mocno zadłużę, ale to bez problemu myślę, że to się jakoś jeszcze ogarnie. No i po Norwegii. No i takie Niemcy, z kim oni mają dalej sojusz z Włochami? To myślę, że jestem dalej w stanie tutaj przegrać. Tu już nie ma zbytnio co podbijać z takich dużych państw, z którymi jeszcze byłem w stanie walczyć. Wielka Brytania potencjalnie jest. Armię mam naprawioną, to idziemy. Oni mają tylko sojusz z Hiszpanią. Aha, Niemcy mi przy okazji wypowiedziały wojnę. Śmiechu warte trochę. Dobra, to ja sobie tutaj podbijam Finlandię, a moja armia stoi. To niech oni idą coś ogarniać. Nie no, Rosja wydawała mi się być potężna, ale wydaje mi się, że jako Polska, na przykład, czy jakiekolwiek inne państwo, to bym tutaj większą potęgę zrobił. I co, muszę się szykować na wojnę, ta? A bo ja agresywną ekspansję mam tutaj. Bo ja modyfikację włączyłem na ostatnim live'ie, to chwilę, to ja sobie to ogarnę. I wtedy nie będę miał wojen i będę w stanie na spokojnie sobie podbić taką Wielką Brytanię. Okej, nie mam agresywnej ekspansji. Nie, niby mam, ale ona zaraz zniknie. Świetnie. I jestem w stanie teraz na spokojnie iść podbijać Wielką Brytanię. I musi mi się to udać. Armię mam naprawioną. Nie no, przegrywam? Ej, no miałem takie staki wojska potężne. Po prostu Rosja jest jakaś... Nawet na moich filmach widać, że ja jako taka Norwegia, jakbym był takim państwem jako Norwegia, to bym już tutaj wygrywał, stary. A ja tutaj nie mam co innego podbijać. Ewentualnie, żebym wypowiedział wojnę Hiszpanii. Wtedy bym miał teoretycznie mniej terenów do przejęcia po prostu. Hiszpania jest podbijana przez Wielką Brytanię? Śmiechu warte. Rozejm, pakt obrony, nie mają sojuszu, no dobra. Mają sojusz z Indochinami francuskimi. Trochę śmieszne. I co, Indochiny francuskie mnie pokonują? Nie. Po prostu moje wojsko gdzieś tu płynie, bo tu widać póki co, że wojsko mam na spokojnie. A jak mam tylko dwa staki wojska, to ta wojna długo potrwa. Bombardowany ciągle jestem. Gdzie moja armia? Teraz tu jest jakaś, to chwila, sobie to podzielę. Tutaj to też podzielę i teraz będzie to szybciej leciało. No i leci szybciej w górę, ale nie mogę tego zbyt bardzo podzielić, żeby moja armia tutaj nie przegrywała każdej bitwy. I Już zaraz będę coś zarabiał w sumie nawet. Francja ma sojusz z Kolumbią, to można ich sobie tutaj dobić szybko. Kolumbia tu nawet przypłynęła. Jak to się stało, że ja nagle zacząłem przegrywać? Aha, mi cała armia zniknęła. Ej, ja prawie tą wojnę wygrałem. Nie wiem, to jakieś dziwne wojny są. Dobra, tu zaraz Hiszpanię pokonuję. Jest. To biorę od nich... Aha, teraz mogę wziąć od nich więcej terenów. To chwila, to żeby te granice się jakoś prezentowały. Utrzymanie armii se zwiększę, bo już i tak z tych długów nie wyjdę w tym filmie. No i uda mi się podbić tą Francję, no nie ma szans, że nie. Przecież tak dobrze mi szło. Ej, nie wiem, o co pływa kompletnie. Że ja tutaj tak jestem w stanie przegrywać. Może jeszcze staki muszę po prostu znowu złączyć. Jakoś jako ta Rosja... Ja wiem w sumie, czemu tak, jako ta Rosja ta rozgrywka tak wygląda. O i teraz sobie znowu mogę wziąć mniej. Bo jak masz słabe państwo i zrobisz z niego potęgę, to potęga cała jest jakby stworzona przez ciebie i każda twoja prowincja jest w jakiś tam sposób jakościowa jednak, bo tam sobie rozbudujesz budynki itp. Tutaj od razu masz takiego molocha i trochę ciężko coś z tego, z tych słabych prowincji zrobić coś lepszego. Ja tutaj rozbudowałem po prostu budynki, ale to najwyraźniej nie jest wystarczająco. To jest moja teoria i wydaje mi się, że ta teoria może mieć rację. Teraz sobie złączyłem te staki i... No właśnie, ale nie no, dalej jakoś tutaj walczę. No bo Rosja mnie sobie tutaj przyjmuje, ale mam duże staki wojska, więc ja jestem w stanie sobie tutaj warscore nabijać, ale znowu przegrywam. No, to jest moja teoria. Niby dalej jakieś wojsko mam i dalej jestem w stanie tutaj się klepać. Tak patrzę sobie na te procenty i co tutaj się dzieje, jak oni mi tereny przejmują. No bo oni mi po prostu wszystkie tereny przejęli, a ja tutaj mam dwa potężne staki, które nie są w stanie tego wszystkiego ogarniać, tylko se warscore nabijają na bitwach. Jestem ciekaw w sumie, jak ta wojna się skończy. Oj, chyba jakąś... Oj, mocno chyba przegrywam już. No i nie mam już armii. To mogę wziąć po prostu biały pokój, ale z długów udało mi się wyjść, tyle dobrego. No, taki jest problem Rosji, myślę, że w tej grze. Że ona jest po prostu za duża na sam start. A Japonia mi wypowiedziała wojnę. No to trochę śmiechu warte. Okej, sobie wyrekrutuję jakieś tutaj wojsko. Kolejną wojnę mam od państwa, które mi wcześniej też wysyłało zniewagi. Oj, to już jest chyba upadek. To już nie ma szans. Mogę sobie jeszcze tutaj jakichś najemników wziąć. Okej, wziąłem sobie najemników, ale no, tak to się kończy. I jeszcze wyzwolenie są tutaj. Co tu się dzieje? Gdzie te wszystkie państewka z średniowiecza wyzwalają? Śmiechu warte.